Trwają ustalenia w sprawie realizacji projektu Fabryka w Radomiu. Plany zakładające budowę nowoczesnego biurowca w miejsce dawnej siedziby tzw. zakładów metalowych zmieniły swoją formę, ale nie ma obaw, że inwestycja będzie sfinalizowana.
To informacja dla Radomian bardzo dobra, bo wiemy doskonale, że rynek sektora usług biznesowych to rynek prowzrostowy, perspektywiczny i chcielibyśmy z całą pewnością z tego wzrostu korzystać. Tym bardziej, że mamy pewne doświadczenia i sukcesy, jeżeli chodzi o sektor usług biznesowych w Radomiu, a miejsc biurowych nam brakuje.
Wiceprezydent Radomia reprezentuje miasto w rozmowach pomiędzy magistratem a przedstawicielami inwestora, czyli Agencji Rozwoju Przemysłu.
Jeżeli chodzi o klimat tych rozmów, to jest dobry i rzeczywiście czuć taką dobrą wolę ze strony przedstawicieli ARP, jeżeli chodzi o inwestowanie w Radomiu w ogóle, no a w szczególności oczywiście jeżeli chodzi o tę inwestycję.
Przewiduje się, że pracę w nowym budynku może znaleźć nawet 2000 osób.
Udzieli takiej zgody, ale pytałem również ministra o to, ile już ośrodków leczy tymi.
Problemem zgłaszanym przez magistrat oraz byłego wiceprezydenta Konrada Frysztaka była zbyt mała, jak dla takiej inwestycji, ilość miejsc parkingowych.
Ten problem został dostrzeżony przez Agencję Rozwoju Przemysłu. Właśnie z tego względu agencja kupiła kilka nieruchomości w okolicy fabryki, ale ta nowa inwestycja, która ma powstać, ma kubaturowo być mniejsza i rzeczywiście to zmniejszenie objętości budynku ma umożliwić powstanie większej ilości miejsc parkingowych.
Więcej ustaleń możemy się spodziewać już wkrótce. Kolejne spotkanie władz miasta z przedstawicielami Agencji Rozwoju Przemysłu zaplanowane jest już za 2 tygodnie.